Siemano, siemano, witajcie z tej strony, ja Tomcio69, widzowie, jak pamiętacie, byłem w wiosce villagerowej tam daleko i widzowie, udało mi się znaleźć już moją wioskę i widzowie, dzisiaj sobie porobimy takie malutkie rzeczy. Chciałem z majonezem tak zwanym nagrać też dzisiejszy dobry odcinek, ale wyszły nam problemy, widzowie, techniczne, musicie nam bardzo serdecznie za to wybaczyć. Dzisiaj niestety powypadały nam, widzowie, naprawdę różne rzeczy, a ja mam chyba lagi na serwerze. Albo jednak może nie. I dzisiaj, widzowie, sobie porobimy refy, nie refy i inne rzeczy z jabłek, które mam. Bo naprawdę, widzowie, troszeczkę się pozbierało jabłuszek z tamtąd. Widzimy dokładnie 9 refów, czyli jabłka nam zostają. Troszeczkę dużo jabłek nam zostanie, ale widzowie, to nic. Zawsze... Daj mi szczałę jedną. Refy to ja odkładałem chyba... Czekajcie, gdzie ja refy odkładałem? To jest dobre pytanie, widzowie. Jeśli, widzowie, wam się takie filmy podobają, to zostawcie tu łapeczkę w górę, subika tam na dole z dzwoneczkiem, żeby was kolejne filmy nie ominęły na tym kanale. Widzowie, staramy się jak możemy nagrywać filmy dla was daily, codziennie. Jak nie ma filmu, to musicie serdecznie wybaczyć, ale ja albo nie jestem w stanie nagrać odcinka, bo się źle czuję, albo po prostu nie miałem jak nagrać tego odcinka. Aczkolwiek jeśli zostawicie tu dobrą sumę łapek pod tym filmem i troszeczkę subskrypcji, mam dla was na Sylwestra, które jest już za niedługo, pomysł na odcinek i to będzie bardzo mocny odcinek, więc ja was bardzo, widzowie, serdecznie proszę o jak największą aktywność pod filmami do Sylwestra, bo naprawdę, widzowie, będzie się dziać. Będzie grubo, będzie mega. Ja jeszcze będę, widzowie, naprawdę o tym wspominał, bo to będzie grube, co ja będę chciał zrobić. Niektórzy już o tym wiedzą i widzowie, po prostu będę chciał takie coś zrobić. No i widzowie, dzisiaj miałem w planie nagrać Bedwarsy dla was, być takim po prostu, to co się już pojawiło, no ale jak widzieliście, nie mogliśmy nagrać tych Bedwarsów, więc dzisiaj idziemy pokopać diamenty, może znajdziemy jakieś skarby, nie skarby. Mam 54 pochodnie, więc może coś się nagra... Więc widzowie, lecimy, krowy są. <coughs> Więc widzowie, lecimy do kopalni. A wy wbijcie do opisu, bo tam jest Discord oraz... Wiem, że tak się skończy. Oraz Instagramy, więc serdecznie, widzowie, zapraszam na to bardzo serdecznie. A ja, widzowie, już idę się kopać w dół. I widzowie, lecimy po diamenty, lecimy po wszystko i lecimy, widzowie, z tym.
Nie ma czasu, nie ma czasu, lecimy po diamenty. Mam nadzieję, że dzisiaj znajdziemy ich jak najwięcej, jak najdużo. Dzisiaj się wkopiemy, nie, w tym samym miejscu, tam jest ta dziura, już nie chce mi się drążyć, jakby widzowie nowej. Bo wiecie, to nie ma sensu niektórych rzeczy robić, niektórych rzeczy kopać i niektóre rzeczy wykonywać tych samych. Więc idziemy, widzowie, w tą samą dziurę i kopiemy dalej, widzowie. Kopiemy dalej, bo naprawdę jest sztos. I widzowie, dziękuję wam też za taką aktywność na kanale. Live'y się będą pojawiały, widzowie, co piątek, więc też bardzo serdecznie dziękuję wam za taką aktywność, która jest. A ja, widzowie, się wkopuję w to miejsce i widzowie, lecimy. Może jakieś diamenty będą. Jeśli tak, to ja będę bardzo szczęśliwy z tego. Jeśli nie, to wyjdę smutny, bez diamentów i no. I wiecie, jak to jest. Pierwszy tunel za nami, czyli wiadomo, że ja tu byłem. Niestety. Idziemy, widzowie, dalej. Chciałem z Mają nagrać taki sam film o diamenty jak z Patrykiem, który już dawno, dawno go nie widziałem na serwerze. Nie wiem, co się z nim dzieje, ale może za niedługo przyjdzie. Miałem sobie łopatę wziąć. Widzicie, widzowie, jak to jest. Skleroza nie boli, ale troszeczkę mnie... O, golda znalazłem. Gold mi się na jabłka przyda, na refy. Jakby mnie ktoś zaatakował, ktoś gruby. Ale może takiego czegoś nie będzie, że mnie zaatakują. A ja chyba mam lagi. A nie, jednak nie mam, dobra. Czyli czas. A ja robię jakieś piruety. Niespecjalne. Widzowie, live'y o godzinie 18 w piątki. Rozpoczynamy, więc w piątek pierwszy live'ik, znaczy już w zasadzie nie pierwszy, bo już były live'iki, no ale widzowie, wiecie o co kaman, wiecie, o co chodzi i no, wiecie, jak to, widzowie, jest. Jak pamiętacie, na ostatnich dwóch filmach było, że znalazłem wioskę. Wioska jest trochę niedaleko nas, ale trzeba też trochę, widzowie, przejść, żeby do tej wioski pójść. Ale na szczęście udało mi się znaleźć jakby moją rezydencję, moją jakby po prostu... Na razie oprócz golda to nic nie ma. No to trzeba troszeczkę przejść do tych innych wiosek i nie tylko. A ja, widzowie, kopię się, kopię się już takie dobre parę minutek. 2, 3, 3. Więc... O, znalazłem pierwsze diamenty, widzowie. Są diamenty, tak jest. 5 rud i jest 11 diamentów. Czyli już wiadomo, że biedny nie jestem. Aczkolwiek, jakby tak było ciut więcej, jakbym tak rozkopał tu dalej, to by może coś było, czy nie? Czy ten świat jest taki inaczej trochę skonstruowany? Dobra, trochę inaczej jest skonstruowany, chyba. Chyba. Chyba na pewno, dobra. Ale nie obrażam się, 11 diamentów, jest git. Redstone na level mi się przyda, mam 30, widzowie, czwarty level. To jest bardzo duży level. Jeszcze przydałoby się coś zenchantować tak na szybko. Budki albo cokolwiek.
Znaczy, wiadomo, zrobić albo lepszą zbrojkę. O, lawa tu jest. Ty, to by byłoby dobre na tego. Zobaczyć, co jest, bo tu może być dobra nie, tu chyba byłem. No, dobra, to odbijamy trochę od tej lawy. I widzowie, no, może kiedyś Smakowi się udało ogarnąć, ale widzowie, oglądajcie cały czas odcinki, bo albo z Bedwarsów, albo z tego się widzowie będą pojawiać, więc widzowie, naprawdę warto, warto subskrybować ten kanał. Kolejne diamenty. Patrzcie, kopałem tu tunel. Nikt by się nie spodziewał, że tu będą diamenty. Fakt, że jeden i mam 12. No ale zawsze widzowie coś jest. Zawsze coś wpada. Mam nadzieję, że biedny nie zostanę po tym odcinku. <coughs> Przepraszam. A my widzowie lecimy dalej. Szukanie diamentów. Dla mnie przyjemna sprawa, bo staję się coraz bogatszy i nie tylko. No, każdy tak mówi. Pieniądze i nie tylko, nie? Widzowie, która to minutka nagrywki? Siódma, więc widzowie, jest git. Niecałe 7 minut szukamy diamentów. Trochę mało, ale są skarby, widzowie, są skarby i będą. Na każdym kroku. Idziemy widzowie dalej się kopać. Tu nie ma jaj, tu nie ma jaj. Ja jestem dobrze uzbrojony, żeby mnie zabito w tym momencie. Ja mogę w lawie nawet pływać, chyba. Nie, nie chcę testować. Nie chcę widzowie naprawdę testować. Chyba że o! Na 10 łapek wskakuję do lawy w tym secie. W tym secie wskakuję do lawy. I zobaczymy, co się widzowie zadzieje. Tu, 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 tu. A ja widzowie kopiemy się dalej. I jeszcze wam widzowie, co się pojawiło na naszym serwerze przez Majo i przeze mnie, co zrobiliśmy, to wam widzowie zaraz pokażę, co jest na serwerze i co będzie. To jest jakaś kopalnia? Nie, tunel. Wykopany przeze mnie. Kolejny już. Widzę, że takich tuneli jest naprawdę widzowie dużo, sporo. O, tu się muszę w tą stronę wkopać teraz. Muszę wiedzieć, że w tą stronę będę musiał iść. Więc widzowie, lecimy, kopiemy się. Dobra, widzowie. Lecimy na górę i pokażę wam, co się widzowie zmieniło pod ostatnimi czasami, bo już dawno też odcinka na serwerze nie było. Ale widzowie, czas to zmienić. Jak to mówią, czas to pieniądz, nie? Ale to tam.
Teraz w tą. Patrzcie, jak pięknie. Idziemy jak burza, idziemy jak burza. Jak coś pominąłem, to możecie napisać, to ja przyjdę po to. Oj, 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 problemy, problemy, problemy techniczne. Ale lekkie. Dobra, poradzone sobie z tym wszystkim. Idziemy do siebie. Szybkie pokazanie, ulepszenie zbrojki i widzowie lecimy. A wy zostawcie tu łapeczkę w górę, subika tam na dole dzwoneczkiem, żeby was kolejne filmy nie ominęły na tym kanale oraz żebyście nie przegapili takich więcej filmów na kanale, bo naprawdę widzowie jest warto. Warto subskrybować ten kanał. 625 subów za niedługo będzie. A to nie, widzowie, lecimy po to. To jest moje marzenie mieć 1000, ale wiecie widzowie, jak to też jest. Trzeba sobie lepsze wejście tu zrobić. Za niedługo... O, na kolejnym odcinku widzowie ulepszamy wejście. Ulepszamy wejście do kopalni w Minecraft. Chciałem powiedzieć Bed Wars, ale Minecraft serwer. Widzowie, lecimy z tym koksem. Nie ma co. Wracamy, tam jest ten złodziej, złodziej numer 1, który zabiera wszystko i nic. Leży. Gdzie jest drugi złodziej? Bo mnie chciał ubić. Tak ze mną zadzierasz? No właśnie. Nie chciał ze mną zadrzeć, a zadarł, widzowie. I to jest już problem. Widzowie, lecimy do... Do czego? Do chałupy. Znaczy do chałupy. Pokazać wam, co Tomcio i Majo wybudowali na serwerze. Lecimy. Bez przedłużania oczywiście. Mam pełne EQ. Zawalone EQ mam. Jak zawsze śmietnik. To na każdym... Nie wiem, czy widzowie zwróciliście uwagę. I ten, kto zwrócił, to może napisać w komentarzach, że Tomcio ma zawsze zawalone EQ. On se nigdy nie posprząta EQ. On jest tak głupi, że on nawet nie potrafi posprzątać w EQ. Fakt, nie lubię sprzątać, to fakt, się mogę przyznać do tego, ale widzowie, wiecie jak to jest. Wiecie jak to jest. Dobra. Zrobimy sobie szybciutko ulepszanie krów. Takie szybciutkie, mega szybciutkie. Przelecimy dookoła i nie tylko. Pozbieramy levelek. Żeby ściągnąć jakby to zboże, które tu jest. I nie tylko. Ła, moje oczopląsy już dostałem. Przepraszam was za te krowy, widzowie, musicie mi wybaczyć.
Dobra, dużo mi jakoś to nie dało, ale zawsze troszeczkę. Idziemy wywalić niektóre rzeczy. I widzowie, w kolejnym odcinku wiecie, co się będzie dziać. Dobra, a ja już ściągam tą zbroję i idę ją naprawiać. Stałem się bogatszy i zaraz mogę to stracić. To chciałem. To mi napraw. Tak drogo? No trochę drogo jest, no ale dobra. O kurde, skończyło mi się. Trochę niedobrze. Dobra, czekajcie widzowie. Muszę... Mam żelazo? Mam żelazo. Dobra, zrobimy. Mam nadzieję, że zrobimy. Jak to było? Ile bloków potrzebowaliśmy do kowadła, kowadło, kowadło. Gdzie jest tu kowadło? Kowadło. Zawsze mam z tym problem, widzowie. Znaleźć kowadło. Dobra, czekajcie. Jeden bloczek. Za to wywalę na razie. Ile ja blok... A, nie zrobię jakby chyba z tego wszystkiego, widzowie. Nie mam jak. Nie mam jak chyba zrobić... No, dobra, widzowie. Nie stałem się jeszcze bogaty. Jeszcze bogaty się aż tak, widzowie, nie stałem, jakbym chciał. Ale większość mam ulepszoną. Dobra, przepalimy sobie, widzowie, szybciutko. A tu mam jeszcze 8. Ej, to by może wystarczyło. Czekajcie, widzowie, zaraz to przekalkulujemy. Tylko sobie wrzucę golda do tego. Do opału. I zobaczymy, ile nas stać na bloki. I stać mnie na kowadło, czy mnie nie stać na kowadło? O ja, stać mnie na kowadło. To super. Idziemy cały czas, idziemy w zbrojkę. Chwytamy się zbrojki, widzowie. Ściągamy zbrojkę, ta, która nie jest jeszcze ulepszona częścią. I zobaczymy, o ile diamentów jestem bogatszy. O 5 diamentów stałem się, widzowie, bogatszy. Jestem bogiem. Od dzisiaj żyjemy. Tu. Stałem się milionerem w Minecraft, widzowie. Patrzcie, co ja tu mam. Ja mam tu wszystko. Dobra. Idę oddać, widzowie, do tego. Do Patryka, domku, w zasadzie kompostownika nasiona. Żeby chłopak się cieszył. A jeszcze mu może to zbiorę. Żeby miał trochę więcej. I tak to pójdzie do naszego ogólnego magazynu. Tylko nasiona pójdą do kompostownika, no ale cicho. Nikt tego nie widzi, widzowie. Nikt tego nie widzi. Szczególnie Patryś. On już go dawno nie było. Jeśli chcecie go też, to wiecie, widzowie. Łapeczka w górę, subik mile widziany, nie? Ma tu miejsce? Ma tu miejsce chłopaczek. Dobra, to mu zostawię dwie pszenice.
O, rozwaliłem mu. Nie skapnie się. Raczej. Raczej się, widzowie, nie skapnie ten pan. Jeszcze muszę mu jedną. Dobra, czekajcie. Dobra, teraz, widzowie, będzie git. Powinno być. Wyzbieramy mu to wszystko. Posadzimy, żeby to ładniej wyglądało, bo inaczej wyglądać nie może. Tu, tu, ru, tu, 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 ru, tu, tu. Posadzimy, żeby to ładniej, widzowie, tak jak już wspomniałem, było. Wywalimy to do kompostownika. Idziemy szybko do tego, do... No, come on. Magazynu. Co i jak i wiadomo. A wy wbijcie do opisu, bo tam jest Discord i Instagramy, na które można wbić i serdecznie zapraszam, jeśli ktoś by chciał na serwerek dołączyć, bo jest naprawdę, widzowie, warto. Enderman, siema. Teraz go zdenerwowałem i teraz będzie mi znikał się pojawiał. Niech mi tylko zbrojkę spróbuję. No dobra, uszkodził mi lekko zbrojkę. Ender Perła mam, to jest git. Gdybym miał przy czymś uciekać, to wiadomo gdzie. Przed Patrykiem będę uciekał. On mnie denerwuje czasami, ale to czasami, widzowie. Czasami mnie denerwuje. Ale wiecie, jak to jest, jak są koledzy, koledzy. Koledzy tacy są. Ale jest git, widzowie, jest git. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subika tam na dole, bo dla was szykuję mega odcinek, który, widzowie, pojawi się za niedługo. Hehe. Za niedługo będzie ten odcinek. Dobra, widzowie, zostawiam mu to w kompostowniku, bo ja tego nie chcę w zasadzie. Idziemy szybciutko do magazynu. I będzie pięknie, widzowie. Jest pięknie na tym serwerze. Patrzcie, jak ja wyglądam. To jest sztos. Jestem milionerem. To jest niemożliwe. Jeszcze jakby się villagerowie gdzieś tu wklepało. O! To by byłoby git. To, widzowie, naprawdę jest git. Wywalamy to. 41 diamentów. Przecież to jest niemożliwe, widzowie. To jest niemożliwa suma. Dobra, szybkie podsumowanie. Tu jest to, tu jest to. Dobra, jedzenie do chlebów, żeby nie było. Mam tu chleby? Mam. Dobrze. Dobra, widzowie, dziękuję wam za ten piękny odcineczek. Ja się jako milioner z wami żegnam i do zobaczenia dla kolejnego odcineczka. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subika tam na dole z dzwoneczkiem i do opisu. A ja się z wami żegnam i do zobaczenia do kolejnego odcineczka. Eluwa!